Oskarżony o brutalne przestępstwo przed sądem. W Toruniu rozpoczął się proces w głośnej sprawie Bartosza K., który po wyjściu z więzienia miał zgwałcić 9-letniego chłopca w Grudziądzu. Mężczyzna był już wcześniej karany za przestępstwa seksualne wobec dzieci. Dla dobra uczestników procesu jego przebieg utajniono. Relacja Katarzyny Prędkowskiej.
Proces Bartosza K. rozpoczął się za zamkniętymi drzwiami. W związku z tym, że sprawa dotyczy dziecka i wyjątkowo delikatnych kwestii, sąd zdecydował o całkowitym wyłączeniu jawności. My jako dziennikarze nie mogliśmy wejść na salę nawet bez kamer i mikrofonów. Samego Bartosza K. do sądu doprowadziła policja. Dziś 32-letni mężczyzna nie chciał rozmawiać z dziennikarzami. Przyznaje się pan do winy? Co pan czuje teraz? Na początku października Bartosz K. opuścił zakład karny w Sztumie. Tam odsiadywał karę więzienia właśnie za pedofilię. Był tam poddany terapii, a zgodnie z decyzją sądu w Grudziądzu po opuszczeniu więziennych murów miał leczyć się ambulatoryjnie w Krakowie. Do Krakowa jednak nie dotarł i jak dowodzi w akcie oskarżenia prokuratura, na jednym z grudziądzkich osiedli w klatce jednego z bloków uderzył dziewięcioletniego chłopca najpierw kamieniem w głowę, a potem go zgwałcił. Prokuratura zgromadziła w tej sprawie silne dowody. Opierają się one na zeznaniach świadków, na oględzinach miejsca zdarzenia oraz na ekspertyzach seksuologów, psychologów i genetyków.
Nie byłoby nas tutaj, jeśli nie uznałabym, że materiał jest wystarczający do skierowania i oskarżenia kogokolwiek. Zawsze, jeśli chodzi o małoletnie dzieci i o wyrządzoną im krzywdę, nie jest to łatwy proces. Sąd będzie rozstrzygał na pewno wiele istotnych kwestii dotyczących zarówno dobra małoletniego, ale również tych kwestii, które leżą po stronie podejrzanego, oskarżonego już w tej chwili.
Dziś sąd przesłuchiwał matkę chłopca. Kobieta nie chciała przed rozprawą rozmawiać z dziennikarzami. Trudno się dziwić, cała rodzina przeżyła traumę i trudno będzie jej otrząsnąć się z tego, co się wydarzyło.
Tyle, co mogę powiedzieć, to dziecko znajduje się cały czas pod opieką psychologa, są regularne wizyty psychologiczne i z pewnością jeszcze będzie tak przez bardzo długi czas.
Nie wiemy, co na sali rozpraw mówi w tej chwili Bartosz K. W toku przeprowadzonego śledztwa mężczyzna przyznał się do winy, ale przedstawił własną wersję wydarzeń. W tej chwili grozi mu od 3 do 15 lat więzienia. Toruń, Katarzyna Prędkowska.